Niedziela Boża i nasza niedziela.
Puk, puk, kto tam? Życie, nowe życie. 25 marca obchodzimy uroczystość Zwiastowania Pańskiego, czyli Dzień Świętości Życia. Witam Państwa bardzo serdecznie. 2000 lat temu żydowska dziewczyna powiedziała Bogu tak. Przyjęła nowe życie w swoje łono, by zrodzić Zbawiciela świata. Niepojęta historia, zgoda na Bożą wolę. Dzisiaj niestety człowiek ulega duchowi tego świata, który zapomina, że został stworzony przez Boga, jedynego dawcę życia. Polskie okno życia ma już swoją wielosetletnią tradycję. Tak, tak. To nie pomyłka. W Prądniku Białym przy klasztorze Duchaków zainstalowano pierwsze takie okno, a zaczęło się w średniowiecznej Francji od kół niewiniątek. Tam też wypracowano metody działania na rzecz samotnych matek, niechcianych dzieci, bezdomnych, wielce aktualne do dzisiaj. Bardzo ciekawy artykuł de facto o Kościele, który nie zdradził człowieka i nie zdradził tym samym Boga. Bezpłodność dotyka coraz więcej par małżeńskich. Przyczyny, styl życia, zatruta żywność, co by to nie było, to jednak w takiej skali brak potomstwa staje się problemem już nie tylko osobistym, ale i społecznym. Dlatego trudno się dziwić, że ludzie chwytają się każdej nadziei, aby mieć dziecko. Adopcja, in vitro, naprotechnologia, mniej lub bardziej słuszne i skuteczne sposoby. Ale jest jeszcze jedna bardzo godziwa droga. Modlitwa. Szczegóły w najnowszej niedzieli. Poród to fizjologia, a nie patologia. To po pierwsze. Po drugie, rodzić można nie tylko w szpitalu, ale i w domu. Najważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa. Są takie miejsca, gdzie poród można oswoić. Metoda in vitro jest moralnie niegodziwa. Ksiądz Arkadiusz Olczyk z całą życzliwością i zrozumieniem sytuacji tłumaczy, dlaczego tak jest i oddziela krytyczny stosunek do tej metody od pełnej akceptacji miłości tak urodzonych dzieci, które nie są odpowiedzialne za wybory swoich rodziców, jeżeli takowi dadzą się w niektórych wypadkach jeszcze zidentyfikować, niestety. Radio Jasna Góra obchodzi swoje 20-lecie istnienia. Jak powstało? Kiedy? Kto kierował w pierwszych latach? Jak wyglądają kulisy rozgłośni? Co jest siłą i istotą tego medium nadającego audycję pod bokiem Jasnogórskiej Pani?
Jak zmieniała się Rosja pod wpływem Putina? I co z Rosją po zabójstwie znanego opozycjonisty Borysa Niemcowa? Czy młode pokolenie Rosjan ma poglądy imperialne? Anna Łobuszewska, analityk Ośrodka Studiów Wschodnich, nie ma w tym wypadku żadnych złudzeń. Oxford? Dlaczego nie? Współpracujący z Niedzielą ksiądz Paweł Rytel-Andrianik uzyskał doktorat na tej prestiżowej uczelni. Jak się tam dostać? A jakie są sposoby studiowania? I jak się tam utrzymać? Dowiesz się o tym wszystkim z wywiadu Lidii Dudkiewicz. Co by tu jeszcze sprzedać, panowie? Co by tu jeszcze sprzedać? Kasprowy Wierch? Proszę bardzo. Nie, to nie jest tekst kabaretowy. Stocznię zamknięto już dawno. Dlaczego? Ktoś te kosze wiklinowe w Polsce przecież musi wyplatać. Dla własnej wygody i świętego spokoju wmawiacie sobie, Polacy, że jest dobrze, prawda? Legenda o Aleksandrze Wielkim, największym zdobywcy w historii ludzkości, głosi, że gdy ciągnął on ze swoim wojskiem na kolejną wyprawę, na poboczu drogi zauważył człowieka. Był to uczeń szkoły cyników. Leżąc, wygrzewał się w słońcu. Aleksander zszedł z konia, podszedł do leżącego człowieka i zapytał, czy mogę ci jakoś pomóc? A on, nie otwierając nawet oczu, powiedział, zejdź mi ze słońca. Dla nas, chrześcijan, słońcem jest Chrystus. Co nam go przesłania? Alkohol, pornografia, życie bez ślubu. Sami Państwo wiecie dobrze co. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże.
Niedziela Boża i nasza niedziela.